Cześć. Dzisiaj czwartek. Pada deszcz. Od rana już wieje, u was też pewnie. Te się parzą jak chcą. Nie wiem, muszę je. Jak przestanie mnie boleć, to wziąłem leki. Która jest jedenasta dwadzieścia. Myślałem, że z dnia na dzień będzie lepiej, ale chyba coraz gorzej. Z dnia na dzień. Ojej. Ból niesamowity. Te zjadły. O. A tu co jeden taki na głowie brudny. Dobra. Jest ręce. Nasypę im jedzenia. Tutaj weźmiemy o te brudy. Trochę oprzątnę je z wami. I ten. Wpadłem na pomysł, żeby może zrobić tak jak kiedyś. Ogólnie to u mnie już lęgi są. <laughs> Tak się przytrafiło. Zaraz wam pokażę, ale do czego zmierzam, że wpadłem na pomysł, że żeby zrobić tak jak kiedyś, żeby taki challenge, żeby nominować youtuberów, jak tam zaczynali ze swoją hodowlą. Kiedyś takie zrobiliśmy z Tomkiem. Fajnie nawet to wyszło. Może teraz też by się, też by można było zrobić. Wielu youtuberów już nie ma, nie nagrywa, nie wiem czemu. Ale jest wielu nowych. Jak zaczęli swoją hodowlę, nie? No może w ten sposób byśmy to od nowa zrobili. Co wy o tym sądzicie? Ja bym rozpoczął, opowiedział, bo może niektórzy nie oglądali tych filmików.
Kiedyś jak tam nagrywaliśmy, już nie pamiętam ile to było, z rok temu czy dwa. I byśmy... Fajnie to by może wyszło. Ja tam się teraz nudzę w domu, leżę tylko i stękam z bólu. Najgorzej usiąść albo się położyć. Żeby się położyć, a później wstać. O matko. Masakra. Dramat. Żeby tu przyjść, to ja mówię, biorę tą sil coś tam, jakiś ten na tramalu. Biorę, czekam godzinę, aż zacznie działać i taka maść i wtedy dopiero tu wchodzę, bo to trochę głodne, bo im specjalnie o jedenastej przyszłem, bo mówię, niech zjedzą do końca, bo porozsypywane teraz, wiecie, to nie, nie przebywam, to staram im się dużo sypać i raz dziennie wody i tak to dwa razy dziennie. O, ta fajna samiczka, co zeszła. O ta. Bo ból straszny. Ale ten, teraz oglądałem obrady Sejmu na żywo i powiem wam, że mózg mi rozwaliło. Mówię, dobra, już mniej boli, to idę do tych gołębi, bo to się przecież słuchać nie da. Kłócą się niesamowicie. Ale co wy o tym myślicie, jakby ten? O, stary samczyk. Ten fajny, postawny taki. Samiczka jego e, siostra to fajna, sprzedana, ale wszystkim się tak podobała. To chyba córka. Jest podobna do samiczki. Samiczka taka była jaśniejsza, a ta co tu je, taka prawdziwa widynka. Ładne te widyny, te czarne mi pozostawały. Bardzo ładne. I ten. No mózg mi rozwaliło, no. Jak oni się tam kłócą, o matko. Mówię wam, koledzy, wczoraj wlazłem na dach, wziąłem ten, umyłem trochę dach i tutaj spod tych grzybków, kurde, żona mnie zma... zrypała, ja Siedzą koki. Dobra, damy im trochę jeść. Do wody cały pojnik od wczoraj. Niech jedzą, no co? Tu wysypiemy im z tego. No ale z tym challenge'em to fajnie by było. Znowu by się nagrało. YouTuberzy nagrywajcie, bo nie mam co oglądać. Ten Hubert, gdzieś ty się podziewasz? <laughs> O. Weźmiemy im. Zaraz wam pokażę, jakie mam lęgi. O Jezu. O, zobaczcie. Pocztuchy se gniazdo zrobiły. Jajka zniosły. Wejdą na jajka, to nagram. No i tyle, nie? Wszystko siedzą. Oje. Teraz biorę po pół tabletki, bo przecież całą tabletkę żona na co bierzesz? Martwi się. Takie silne leki. No jedzą sobie. Jeszcze im tu zaraz wejdę, to sypnę. Jeszcze tym małym tam. Oj. No, mówię, nagram taki filmik. Te się też gdzieś tam grukają. Dobrze, niech grukają. <laughs> Pocztowe zniosłem, zostawiłem. Niech one sobie tam mają. Wylęgnie się, to się wylęgnie, nie wylęgnie, to nie wylęgnie, trudno. Nie będę płakał.
Na co te psy tam szczekają? I niedługo będzie parzenie. Parowanie. O. Nie, mewuncie. Wy się już sparowaliście. Damy im. Mam trochę wody. Dolejemy. Ładnie wszystko, ona wstała. Ja to tam garstkę pszenicy im sypę. O, zobaczcie. No to jest. Takie są mewki właśnie. O. No takie są mewki zabawne. On bardzo będzie bronił. Bardzo broni swojej miski. O, troszkę kukurydzy, popcorn. O. I troszkę drobnego. I tak sobie jedzą. Kukurydzy nauczone jeść, bo widziałem, że lubią. No już, no daj mi nasypać. No daj mi nasypać. No ty nie uciekasz tylko. No daj mi nasypać, no. O, mewuncia wstała. Ma się dobrze. Te też się mają dobrze. Już miałem je wpuścić, ale mówię, niech już poczekają te, te czternaście dni. No, zobaczcie, jak jedzą. Kukurydzy, pszenicy i drobnego. I troszkę jeszcze pszeniczki. O. I już dziobią. Dziubaki. Mewka, ty nie podkradaj, tylko swoje jedz. Żółta. Bo ty kradniesz im, o. Chwackie, mają się na życie. Widać, że zdrowe dostały na żółtego guzka. O, widzicie jak kukurydzę? I no patrzeć, jak tu wejdę i będzie trup leżał. Zadławiony. Nie powinno się. Chociaż ta kukurydza jest mała, popcorn, nie? No ale jednak. Mają się na życie. O, widzicie, ta już się zadławiła kukurydzą. One bardzo są krótkie, nie?
No ale nie... No niech jedzą, no po to jest ta kukurydza. Popcorn też jest dobra. Ja wiem, że ci, co mają krótkodzioby, to... Ale u mnie raptem je te dwa, cztery, sześć krótkodziobów będzie, więc... O, zobaczcie, nie mogą połknąć. O, ale jak łykają kukurydzę? O, ten berlinek. O. I jak wypluje... O, zobaczcie, znowu się zadławiła. Jak potrząsie dziobem, to wypluwa, ale ten... Ale może mogę przyjść, może nie zdążyć <laughs> wypluć. No ale trudno, no ja ich nie będę pilnował. Zdjąłem tu z... O Jezus, z lampy klosz. Lepiej widać. Nie wiem, mam nadzieję, że mi do końca tygodnia przejdzie i chociaż powkładam tu jakieś, nie wiem, chociaż widyny do parzenia, czy... O, ładnie, ale kukurydzę umią, bo widać, że jedzą kukurydzę pierwszą, wybierają, widzicie? Kukurydzę popcorn. Ona jest taka drobniutka. Już kupę kasy to kosztuje ta kukurydza, ja zawsze moim też daję, ale też kupiłem... O, już kupę lat nie kupowałem zwykłej kukurydzy. Tu jest popcorn i tu jest popcorn. No to ona wygląda tak, jak ktoś nie wiedział. Taka drobniutka, nie? O, bardzo ładna. O, tak. Ale kupiłem też kukurydzę zwykłą, nie? O, zobaczcie, jak wpierdzielają. Kukurydzę zwykłą, bo miał też gościu taką ładną, bo zwykłej nie kupuję, bo, bo zawsze jest tam taki, jak, po, jak są ziarka porozbijane, to aż zielone. Ale ten, ale, a ta popcorn to zobaczcie. Ziarko w ziarko i takie ładne, ani nie ma pleśni, ani nic, a tamte to takie jakby zapleśniałe, ale nie wiem, nawet drogo to wychodzi, ale, ale u nas jest wszystko drogo. Ech. Ale tak to jest. Zwykłej kukurydzy dla zwykłych gołębi też mam. Bardzo wieje. Piszcie, co wy myślicie o tym challenge'ie. Tomek, Hubert. Mówię, trochę ludzi nagrywało. Teraz jest spokój. Nie nagrywają, nie wiem czemu.
Ale ja domyślam się, bo to też jest przez tych hejterów. Piszecie ludziom jakieś głupoty. Nieraz lepiej nie napisać niż, niż napisać głupotę. Później się dziwicie i nie ma ten. Później filmów ludzie nie nagrywają. Nie macie też co oglądać, nie? To nie, że komuś napiszecie na pozłości coś. Sami sobie pod sobą dołki kopiecie. Jak to mówię. O, i tu też jest kukurydza półka. Ale niedługo będzie zwykła. A dla krótkodziobów to może zmienię tą karmę. W sumie mam tylko ich sześć, nie? Tym jeszcze sypnę. I wam pokażę, może już wlazła. O! Oj, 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 mówię wam. Gołąbki zdrowe jak na razie. Nic się nie dzieje. O. O, zobaczcie. Lęgi w toku. Matko, widać. Nie mogę się tak przekrzywiać. O, zobaczcie. Gniazdo zrobiły, wstawiłem miskę, to nie chciały. A w dupie, jak chcą tak, to garstkę słomy gniazdo ulepiły i te pocztowe czerwone też tu przyniosę. A tamto poprzerzucam trochę tych widymów do tego małego go- gołębnika. I zobaczymy. O. I sobie trochę pojedzą. Wylęgnie się to, coś się wylęgnie. Na pewno ładne, grube gołębie, bo to ładne są te pocztowe. Ganiały się, ganiały się. Aż w końcu się wyganiały. Nie mogłem patrzeć już. Tych główien na dachu leżało. Mówię, wziąłem szlaufa, trochę spłukłem. Widzicie te ogony. A i tak siedzą pod hordą cały czas. Tu też mam trochę do parzenia, ale, ale tu jeszcze tam, tak jak mówiłem, tam w marcu wpuszczę. Pozamykam te widymy, porozsadzam te blawindry, muszę po... Bo tak to to nie ma co też. Nie chcę tych tak szybko młodych. Tu zresztą będzie bardzo dużo młodych, więc one mi się nie pomieszczą, a, a ja na te wystawy to... I zobaczę, czy te małe mają. Czy też im trzeba sypnąć. Otworzyłem, trochę wieje, ale...
Lubię lęgi. Lęgi, lęgi i polęga. O, wszystko wylatuje, jak mnie usłyszy. No tu jest ta blawinderka. Ta fajna trzęsi szyjka, muszę ją sparzyć właśnie z tym. Z tym jasnym, bo, bo ona to chyba już nawet nie wiem, czy z tym się nie sparzyła, czy tu widziałem, któremu szła w parę, nie? To tego muszę... Z... Nie, do tego chyba szła. Jeszcze tu jest taki ładny, gdzie on jest? A ten, co mu się kapetki tak poniszczyły, to muszę też go sparzyć z tą jasną taką. No tu widzę, że się poparzą ja. O, tak, głodne, widzicie? Wystarczy je przetrzymać. Nie? No leć tam. To chyba samczyk. O, z tym. Tu pozamykałem, żeby nie wiało, żeby tylko jedną dziurą mi wiało. To czerwone też przerzucę do jasnych i tych chyba nie będę otwierał. Bo tu muszę porozparzać tych widymów. A przypuszczam, że te wolierowe... O, zobaczcie, tam. Patrzcie, co się stało. Padł tam. Już by, już nie umie wyjeść. I on może już tu siedzi ze, z kilka dni. No. O. Muszę pilnować, bo, bo one tu nieraz przeskakują przez to. Tak, zajadle chcą wchodzić. Tu są też te stare obrączki. No, niedługo im potwieram półki. Niech sobie poobejmują. Żółty, żre. Żre pierwszy. Ta, to on musiał tam. Ja tu teraz z nimi nie przebywam, nie chodzę, to wiecie, jak skoczy, to muszę w ogóle to inaczej tam jakoś zrobić, bo to naprawdę wpadnie i, i po gołębiu, szkoda gołębia. Się zamęczysz z głodu. No więc piszcie, jak tam chcecie, ja tam mówię, o jest, dogorywam. Zobaczymy, czy się żaden mewek nie udusił, ani ten motylek. Może do końca tygodnia, jakby mi przeszło, to bym tu po, może zamknął jakieś, chociaż tych widymów bym złapał. O, zobaczcie. No ta. Ta to ładna. Mogłaby mieć wyżej koronę, ale O, te, te, ten też ładny, żadnych plam. On będzie ładny, jak się go wpuścił, to będzie pulsował, bo on pulsuje, a teraz to zaprzestał grukać wszystko. No, tu zgasimy. Niech sobie żyją. Dzisiaj mamy czwartek. Bolec zamiast mniej to chyba coraz więcej. O, człowiek żyje od tabletki do tabletki. Jak to mówię. Jeszcze tym trochę sypnę. Ojej. Ale z zewnątrz mnie nie boli, tylko w środku, kurde. Właśnie, muszę zobaczyć, czy tu coś nie wpadało. Nie powpadało. Tutaj to nie wpadło w półki, ale tam z góry to potrafił też wleść. Czasem jakoś. A później sobie obejrzę na filmu, bo ja, ja tak nie widzę. O, bo tam też potrafił nieraz jakiś skoczyć. Dobra, tu chyba po półkach nie ma. No. Tak to wygląda. Kochani moi. Jakoś żyję. Jeszcze tu po południu przed zmrokiem przyjdę, to wodę im dam, żeby na rano miały świeżą. No i tyle, bo to widzicie, lęgi są pocztowe. Się wylęgną, to będę musiał obrączki jakieś kupić. Ale nie wiem, nie wiem na co mi miałem nie ciągnąć, ale... O, pasiaty był słaby po szczepieniu, teraz jak gruka. Na razie, trzymajcie się. Piszcie komentarze, będę odpisywał. I tak nie mam nic lepszego do roboty teraz. Narka.